Lubartów, rynek, centrum, jakby to nazwać. Jestem w Lubartowie, kanał Kuba Kuba, niska zabudowa. Proszę, tutaj jest główna ulica i ulica Farna i obchodzę to naokoło, czyli tutaj jest taka główna ulica, no i to taka niska zabudowa związana z rodem Firlejów, Lubartów, założenie. I pokazuję tutaj w rynku drugą połowę, bo nie wiedziałem, co to jest. No to jest rynek w Lubartowie związany właśnie z rodem Firlejów, który założył to miasto. Taka niziutka zabudowa, piękna. Można powiedzieć, warto tutaj przyjechać, zwiedzić przede wszystkim ten zespół pałacowy, przede wszystkim ogrody, jak już pokazałem. No i zapoznać się, Rynek 2 jest tam, zapoznać się z historią tego miasta, z rodem Firlejów, Sanguszków, którzy byli takimi opiekunami tych terenów, o których nawet człowiek nie wie, przez jeden przez 100 lat, drugi przez 100 lat. Ciekawa po prostu jest saga rodzinna i tych wszystkich, którzy tutaj dziedziczyli, nie dziedziczyli, bo nie można było odziedziczyć, jak się miało córki, to przechodziło na kogoś w rodzinie, nie na współmałżonka i dzięki temu różni byli właściciele tych dóbr. I to chyba jest ratusz, bo wszystko było zniszczone. No to jest odbudowane. Ośrodek kultury tu się mieści. Idę prosto tą alejką. Taką, jem loda, bo akurat było coś otwarte. No i tutaj jest ulica Rynek 1, tam Lubelska. To jest ta główna, co mówiłem. No i tutaj dalsza część i dom handlowy.